Proszę Pani, jesteśmy na planie zdjęciowym w Studio Kapsel w Warszawie w ramach kampanii społecznej Nie hejtuję, motywuję Europejskiego Klubu Kobiet Biznesu. A Pani jest jedną z bohaterek danej sesji fotograficznej. Proszę powiedzieć w pierwszej kolejności, dlaczego Pani zgodziła się wziąć udział w danej kampanii, a z drugiej strony, dlaczego warto nie hejtować, a motywować?
No, zgadzam się brać udział w tej kampanii wszędzie, zawsze, gdzie się tylko da, ponieważ hejt jest w tej chwili przekleństwem dla bardzo wielu ludzi i paskudnym przeżyciem. Ja sobie z tym dobrze radzę, natomiast bardzo dużo ludzi przeżywa to tak głęboko i tak cierpi z tego powodu. Poza tym e, musimy się oprzeć temu i musimy pokazać, że jest nas bardzo dużo takich ludzi, którzy są za życzliwością, uprzejmością, ciepłem, troską o siebie, że koniec z nienawiścią. No końca, końca tej nienawiści niestety tak całkiem nie widać, bo ludzie, którzy mają kupę urazów, zawsze sobie lubią na kimś podskoczyć i kogoś umniejszyć, żeby się sami poczuli lepsi przez chwilę. Więc troszkę mam taką obawę, że to tak łatwo nie pójdzie. Ale trzeba dawać odpór. Trzeba pokazywać, że nam się to nie podoba, że nie chcemy, że jesteśmy innego typu ludźmi, prawda? A poza tym z Ilonką zawsze wejdę w każdą imprezę i w każdy pomysł, bo ona jest człowiekiem wielkiej, że tak powiem, misji i wielkiego serca i jej się chce, co jest cudowne. I zawsze zwoła mnóstwo ludzi i zawsze jakby taki, takie ważne rzeczy bierze pod uwagę, więc w ogóle natychmiast zakrzyknęłam oczywiście, że biorę udział. A jeszcze było drugie pytanie.
Dlaczego właśnie warto motywować?
A, dlaczego warto motywować? No motywować warto <laughs> dlatego, że ludzie potrzebują uznania, pochwały, wsparcia, takiego życzliwego przyglądania się temu, co robią. Czasami takiego nawet poprowadzenia niektórym, szczególnie młodych trzeba traktować jak taki cudowny materiał, który może się zepsuć, prawda? Może zostać odrzucony, może zostać zmarnowany, a, a w nich nasza przyszłość. I fajnie jest, że tu jest tak dużo młodych kobiet. Ja myślę, że motywowanie to jest w ogóle rzecz, to jest nawet sztuka, to jest coś, co trzeba fajnie robić. Oczywiście nie wszyscy to od razu umieją, ale trzeba się tego też uczyć. Tak jak mamy się oduczać od hejtu, tak mamy się uczyć tego, żeby mówić sobie dobre rzeczy, żeby siebie nie oceniać, tylko motywować, bo to jest, ludziom się miesza, prawda? Czasem rodzicom się miesza. Mówią tak, jak ja pochwalę, to ona się, to moja córka zrobi, zarozumiała. Ale nieprawda, ona właśnie się poczuje doceniona, że warto, będzie wdzięczna też za to, będzie miała ochotę na coś dobrego, na coś takiego do rozwijania, do, do kontynuowania. Jak się kogoś lekceważy, jak się go, jak się go jeszcze szyderczo jakoś potraktuje, no to po prostu trzeba niezwykłej jakiejś siły psychicznej i, i, i naprawdę dojrzałości, żeby się temu nie poddawać. Także kochani, do wszystkich to mówię, po prostu darujmy sobie te Nawet nie hejt, tylko nawet takie uszczypliwości, taki rodzaj takiego dogryzania. To jest, to jest bolesne. Bądźmy dla siebie po prostu fajni.
Czy Pani zdaniem właśnie teraz żyjemy w takim okresie, zwłaszcza w okresie pandemii, e, kiedy przed pandemią wiele osób było miłych do siebie nawzajem, e, wspierali siebie nawzajem, a pandemia spowodowała, że właśnie te gorsze cechy ludzkie e, coraz bardziej wychodzą na jaw, czyli e, mówię tutaj o hejcie i tak jak Pani przed chwilą wspomniała, o, o dogryzaniu innym osobom.
Wie pan, nie powiedziałabym tego generalnie, nie, bo mam też doświadczenia i widzę, że niektórzy ludzie przeciwnie właśnie się jakby wydelikatnili, stali się uważniejsi, bo sobie zdali sprawę, że muszą z bliskimi być bliżej bez przerwy prawie, prawda? Jest sporo takich doniesień, że ci, którzy mieli zawsze tendencję do tego, żeby się czepiać i żeby sobie lubić dokuczyć, to oni to trochę wzmocnili. To są, są w ogóle takie też niedobre doniesienia, że po prostu przemocy jest więcej w, w niektórych rodzinach, w których i tak ona jednak była. Więc no, można powiedzieć tak, że kryzysy nasilają zawsze to, co w ludziach już jest. Ci, którzy są otwarci, życzliwi i mają taką tendencję w sobie do tego, żeby radzić sobie właśnie dlatego, że jest trudno i żeby znaleźć nowe sposoby, no to oni się stają jakby jeszcze fajniejsi, prawda? Jeszcze bardziej tacy starający się o to, żeby i im się nic nie rozpadło innym. Natomiast ci, którzy mają taką postawę roszczeniową do życia albo taką pełną złości, pełną żalów, pełną pretensji, bo jest dużo takich ludzi, no oczywiście oni tam na samym początku swojego życia nie zawinili, ale później niestety utrwalają to w sobie. Taki rodzaj prawa do złości, prawda? Bo dla mnie ktoś był niedobry, to ja też będę. No to nie jest rozwiązanie i to nie jest żadne usprawiedliwienie, ponieważ my się właśnie mamy zacząć siebie samych fajniej traktować. Jak siebie lepiej traktujemy, wtedy jest nam łatwiej traktować innych fajnie. Jeżeli człowiek siebie nie lubi, to innym dokuczy, to innych umniejszy, to, i to będzie podpatrywał, gdzie ja mogę tak złapać, prawda, za taki powód, że o, ty jesteś do kitu, nie? Bardziej niż ja. No i co, na ile to starcza? Na chwilę, prawda? Trzeba potem znaleźć następną ofiarę, żeby znowu siebie na niej postawić, prawda? Zatańczyć w podkutych butach na kimś, żeby się poczuć lepszym. No nie działa, kochani, nie działa. Naprawdę rzecz jest mijająca, nie warto, nie opłaca się, natomiast bardzo się opłaca inwestować w dobre samopoczucie, w poczucie, że jednak warto, nawet jeśli ktoś miał ciężkie doświadczenia za sobą, zobaczyć, że świat wcale cały taki nie jest. Jest dużo miejsca na to, żeby się życzliwie ze sobą spotykać i traktować się jak ludzie po prostu. No.
I na samo zakończenie, odbiegając od tematu dzisiejszego wydarzenia, nie mogę pani nie zapytać. Wczoraj pani miała, w dniu wczorajszym, spotkanie autorskie ze swoimi fanami. Proszę powiedzieć, co to było za spotkanie i w jakim miejscu, z tego co wiem, to była jedna z galerii.
Śliczna galeria S O A na ulicy Grzybowskiej dwanaście czternaście. Piękne obrazy, strasznie fajni ludzie. Ja tam byłam z moją płytą, z moimi piosenkami. Rozmawialiśmy, Artur Wolski tam pracuje, taki fajny człowiek, który jest właściwie, no, prawie chyba wszystkich zna i wszystkich lubi i szanuje, a szczególnie ludzi sztuki, bo, bo sam się tym bardzo też interesuje i no, takim jest kaowcem, że tak powiem, ogólnopolskim i ogólnowarszawskim. I fajnie gadaliśmy i jednocześnie i puszczaliśmy moje piosenki i bardzo było sympatycznie, piliśmy pyszne winko i whisky. <laughs> Pierwszy raz wypiłam z ogromną przyjemnością whisky, bardzo, bardzo była smaczna. Co, co by jeszcze powiedzieć? No ja, dla mnie to wzruszające spotkanie, bo to, że ludziom się podobają moje piosenki, że chcą ich słuchać, i że kupują płyty, że mają, mówią, że o teraz to już szczególnie, jak tam coś powiedziałaś o tym, z czego ta piosenka, jak przeczytałam parę tekstów, bo Artur mi proponował, żebym też jako wiersze przeczytała te piosenki. I to jakoś pierwszy raz to zrobiłam i bardzo to fajne się okazało, takie nowe. Nie śpiewać, tylko je przeczytać, bo to są wiersze też przecież. No i ludzie tak cudnie reagowali, że naprawdę czuję się dzisiaj no taka dokarmiona. <laughs> Właśnie dostałam dużo, dużo ciepła i serdeczności. No mam nadzieję, że jeszcze nie raz mi się uda takie spotkania przeżyć.
Osoby zainteresowane nabyciem e, pani najnowszej płyty, ci oczywiście, którzy jeszcze nie nabyli, e, gdzie mogą ją kupi- zakupić?
W Empikach i w, oczywiście, jak zwykle, wszystkie moje rzeczy w księgarni Zwierciadła. Wysyłkowo. Dostaniecie, kochani, napisać tylko księgarnia tej Zwierciadła, to tam się jakieś robi W W W, prawda, i, i, i będzie. Bardzo bym, będę szczęśliwa, jak będziecie chcieli mieć moją płytę. Ludzie, którzy jej słuchają, mówią, że ich koi, także może i wam się przyda na święta.
Proszę jeszcze, proszę jeszcze naszym widzom tylko przypomnieć tytuł e, danej płyty oraz ile utworów znalazło się na krążku.
<laughs> Dobre pytanie. Płyta się nazywa Choćby tylko na chwilę. Odsapnąć, ucieszyć się, zatańczyć, pomyśleć o czymś ważnym, wspomnieć coś. Piosenki są różne, dwanaście ich jest. Są tanga, jest blues, jest takie latino fajne. Jest, jest, wszyscy mówią, że są zmienne nastroje, ale to wszystko razem tworzy jakąś bardzo, bardzo taką ciepłą całość. No takie mam przekazy i tak z radością donoszę, bo już się ośmielam teraz troszkę sama chwalić siebie, bo oczywiście wydawałam ją z taką tremą, jak to będzie.
No nie, nie jest, że tak powiem, e, to płyta Whitney Houston, <laughs> prawda? Żeby, poza tym ludzie się dziwią, ty śpiewasz? Ja już śpiewam od jakiegoś czasu, tylko śpiewałam klubowo, więc to nie było jakby szeroko znane. A teraz na, za, namówili mnie moi słuchacze, żeby w końcu wydać płytę i szalenie się z tego cieszę. Także Państwa zapraszam was, choćby tylko na chwilę.